Witam Państwa w kolejnym odcinku na naszym spotkaniu. Dzisiaj zechcę pokazać, zaprezentować proces tworzenia rzeźby w gipsie. Jest to forma przestrzenna akurat i tutaj będziemy mieli troszeczkę bardziej skomplikowaną sytuację, ponieważ musimy użyć do tego y, kilku narzędzi. Będą to podstawowe takie narzędzia jak y, wkrętarka, jak spawarka, jak, jak jakieś no, obcęgi, kombinerki, płaskoszczypy, więc różnie można to, to, to po prostu wyginać też za pomocą imadła, młotka oczywiście również. Więc do czego to będzie potrzebne? Przede wszystkim będziemy musieli wykonać najpierw konstrukcję szkieletową z metalu, więc będzie spawanie, będzie po prostu troszeczkę również piłowania. Na początek chciałbym tylko powiedzieć, że gips no, daje też bardzo fajną taką zabawę dla nawet początkujących rzeźbiarzy, gdzie można lepić, ale można również rzeźbić. Ja w tym przypadku po prostu rzeźbiłem. Również używałem do tego celu dłuta rzeźbiarskie o różnym formacie. Stosowałem również mini szlifierkę, gdy chodziło o drobne szczegóły. Więc tutaj mini szlifierka zdaje doskonale egzamin. Za chwilę pokażę Państwu kolejne procesy, jakie zachodzą podczas rzeźbienia. Zdjęcia, które przedstawiam Państwu, są efektem pracy projektowej, która będzie po prostu zainstalowana na, w formie już jeden do jednego, bo to są tylko modele. Proszę zauważyć, w jaki sposób będę wykonywał modele. Modele oczywiście będą oparte na konstrukcji stalowej, wzmacniającej, ponieważ gips, który będzie głównym tworzywem tej rzeźby, jest zbyt delikatny, jest, jest po prostu kruchy i cienkie nóżki w przypadku koni, jakieś szczególne, delikatne elementy musimy wzmocnić. Będę po kolei przedstawiał teraz etapy mojej pracy. Proszę zobaczmy. Tu jest konstrukcja metalowa z drutu. Ona jest spawana i oczywiście skręcana innym drutem. Tu są narzędzia. To są takie proste narzędzia.
Zanim wykonałem spawanie szkieletu, który tutaj widzimy, musiałem najpierw wykonać szkice rysunkowe, tak ażeby proporcje gięcia szkieletu były identyczne z ruchem konia w galopie. Następnie musiałem wypełnić przestrzeń, bo koniki miały spore wymiary, jak widać, więc musiałem tą przestrzeń wypełnić pianką poliuretanową, taką właśnie pianką, która wypełniła przestrzeń wewnętrzną, po to, ażeby był model nieco lżejszy, no i oczywiście, żeby można było zużyć nieco mniej materiału, takiego jak gips. W tym przypadku zastosowałem gips alabastrowy, gips, który jest po wyschnięciu bardzo ładny, bieluśki, więc po prostu proszę zobaczyć, pianką wypełniłem. No i tak konie zaczynają nabierać jakichś kształtów. Oczywiście musiały być przymocowane do podstawy, a przymocowałem je za pomocą gwintowanych właśnie elementów. Tu już widzimy, że zostaną nałożone warstwy gipsu. Gips, który tutaj widzimy w puszce, szpachelki, pędzle. Oczywiście wszystko to pomaga mi nałożyć kolejne warstwy. Konie zaczynają nabierać kształtu. Tu już mamy praktycznie konie oblepione w takiej, takiej ostrej fakturze. Dosyć właśnie jeszcze nie, nie wykształconej w formie naturalnej, ale już przypominające sylwetkę konia w galopie. Jest to rodzina koni. Proszę zauważmy, jest tutaj ogier, jest klacz i jest ich dziecię źrebię.
Tu już mamy pracę po wyrzeźbieniu. One są już praktycznie wycyzelowane. Widać kształty naturalne, bo takie było życzenie, więc należało je ukształtować, nadać im charakterystyczne mięśnie, kształty oczywiście i tak dalej. No. Konie są na takich podstawach, jak widzimy. No i na tym mielibyśmy koniec. Myślę, że fragment, który pokazałem, fragment mojej pracy rzeźbiarskiej w przypadku gipsu, też być może zmobilizuje kogoś z Państwa do prób takich właśnie no, realizacji swoich jakichś marzeń, jakichś, jakichś po prostu planów, które Państwo zechcecie sobie no, jak gdyby zrealizować w swoich ogrodach, domach. Nie są to rzeczy trudne. Na, w rzeźbie możemy się też bawić, możemy się cieszyć kształtem, formą, jaką, jaką sobie wymyślimy. Mogą to być formy niekoniecznie naturalistyczne, mogą to być formy abstrakcyjne, czasami jak gdyby ściągnięte bądź też naśladowane poprzez natu- czy z natury, więc, więc tutaj warto byłoby poszukiwać. I, i na tym będziemy dzisiaj ten cykl kończyli. Chciałem Państwu serdecznie podziękować i zapraszam do kolejnego odcinka.